Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed 4 Black Flag na naszym kanale. Kontynuuję historię przygoda. Dzisiejszy plan jest taki, że kończymy tutaj wyspę Navassa, tak, robimy te zlecenie morskie, potem myślę, że ogarniemy sobie Île à Vache, czy coś tam mało ważne i te wszystkie pierdółki trzeba pozbierać, tak? Nie wiem, myślę, że dziś ogarniemy przynajmniej wyspę. No i myślę, że tak, nie wiem, jeszcze dwa, ten odcinek i kolejny i myślę, że ogarniemy całą tą strefę. Nie licząc chyba okrętu, bo na okręt to myślę, że w przeciągu najbliższych dwóch odcinków to ja się udam w końcu na ten tu, który mam tu prawie od początku gry odkryty. Ale dobra, co, czas puściłem, puściłem, wszystko chodzi. Ogólnie rzecz biorąc, ja już drugi raz próbuję ten odcinek nagrać, bo zacząłem, jeszcze się szybko się kapłem, zacząłem ponad 2 minuty nagrania i zapomniałem gadać podczas tego wszystkiego. Sorka.
Hey, friend. Want to go low profile?
Siema. Mówiłem, sprawa osobista w ostatnim odcinku, że to wyjdzie na iście. Dobra. Witaj, Kaprze. No, dzień dobry, Milo van der Grafie. Pewien odważny krajan i mój bliski przyjaciel zginął z rąk nikczemnego brytyjskiego kapitana, zatop jego statek HMS Defiance. Razem ze wszystkimi ludźmi, którzy pomagają temu kryminaliście. Podpisano Milo van der Graaf, uczciwy przedsiębiorca i przyjaciel. Dobrze, Milo.
You require my services?
Nie wiem dlaczego za każdym razem jak czytam Milo van der Graaf, to mi się kojarzy Graf. Graf, no po prostu jego ten youtuber. Kojarzycie chyba Grafa. GeoGuessr, gościu, który grał na kwadratowe i wszystko psuje. Nie wiem, i gościu, który ma mózg za duży na mnie. A on ma zbyt dobre rozkminy.
You have my thanks.
Jak on czasem na coś wpadnie, to po prostu, no, czapki z głów. Oba, gdzie to? To nie jest aż tak, chociaż to jest duży teren, ale ja już chyba nawet go widzę. Graj mnie utwór. Czemu ty mnie nie oznacza statku? Mam go. HMS Defiance. Jest. No, trochę metalu mi się podoba. Nie wyciszyłem telefonu, ale zaraz go wyciszę.
Ready to fire, Cap!
A, to jest twój największy błąd, skręcanie przede mną.
Brace yourselves for collision!
Dlatego to był twój największy błąd. Ale to akurat nie było dobre. Włazimy na pokład, w międzyczasie szybko jedna rzecz, telefon, dźwięki wyłącz. Nie wiem, ja to zapominam, odkąd mam tego Xiaomi zawsze zapominam, że mam te dźwięki wyciszyć. Dobra, znieść zapasy prochu. Dziwne, że nie mam zabij kapitana, ale to... Dajesz, dajesz, dajesz coś do góry. Jak to nie zniszczyłem tego? Serio? Trzeba teraz to poprawić mój błąd. No, przeładuj mi to, ja 4 kile mogę tym zrobić. A, we. To się nazywa walka na szybkiego. Takie rzeczy mi się szczerze szybko podobają, bo ja sobie mogę pyk, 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 pyk i się fajnie pobawić. To strzelanie, odkąd ja to odkryłem, bo ja zawsze na początku celowałem, albo w ogóle nie używałem broni, bo przecież wykryją dźwięk, ale to jest działa jak... Ten system działa jak w starej dobrej dwójce, gdzie on nieważne co, jakby... Nieważne co, oni byli tak głupi, że nie potrafili tego wykryć, albo nie wiedzieli, skąd ten dźwięk poszedł. No to naprawdę jest łatwo wykryć, skąd był strzał. Nie, no, nie jest takiej broni palnej krótkiego zasięgu, co nie? Czemu to nie jest skończone? Teraz dopiero zaliczyło misję. Dobra. Mi się zdaje, że on tę misję w ogóle gra dobiera losowo trochę. Ale to inną drogą. Dobra, wyspa skończona. Popłyńmy tu. Myślę.
Loose and trim too! Let's catch some wind, lads.
Zacząć się coś śpiewać.
More sail!
Kurde, zniszczyłbym ten statek. 120 drzewa. Dobra. Mam amunicję? Mam.
Fire! Fit to quarters! Ready to... Sir! Fire! Concentrate on the task at hand, sir!
Fire! Put a shot right through there! Ready to grapple and pull!
To są bardzo szybkie, fajne sposoby na zabijanie. Tak szczerze, nie ukrywając, to jest naprawdę dobre, jak ja sobie tak robię taki pyk i po robocie. Trafię? Trafiłem. To smutno, że tak mało killi zrobiłem z wysadzeniem ich. Tu jeszcze i jednym gdzieś tam. Nie trafiłem w ogóle. Tak też można. Nawet trochę mi wzięła dobrą broń. Dobra. W ogóle brakuje mi tu jakiegoś klawisza, żeby przeładować broń, jak nie jest do końca zużyta amunicja. Mogę mieć na przykład 1 plus 1 z 4 i nie mogę ich zabić, ponieważ tak. Dobra, teraz. Dzięki. Dziękuję. 150 drzewa. O, tak. To mi się podoba. Dzień dobry. Wiesz co? Zmniejszmy poziom rozgłosu, bo kawka się sama naprawi. Nie jest aż tak obita. I to szybko pójdzie.
Will you sign on, lads?
Pomijmy.
Give me some speed!
What we have taken, we can improve the ship, Captain.
Potem płynę od razu na tą wyspę. To jest największy region w okolicy. Dobra, nawet fajnie zaparkowałem.
Bring it all, sails, gammon tight.
Niedaleko do biegania. Prawie w mewę uderzyłem w locie. Chyba w mewę, ale to co to w ogóle? To nie mewa. A może, dobra, nie wiem. Dobra, pyk. Tylko pierwszy raz widzę coś innego niż te takie podstawowe rzeczy do zebrania, że zabieram list z butelki na takiej malutkiej wysepce. Na ogół tutaj zawsze tylko były fragmenty Animusa i tyle. Na tym terenie niczyim. Fragmenty Animusa? A nie, bo sekrety na nieokrytych lokacjach są 3, czyli coś jeszcze kiedyś gdzieś było. Może jakaś mapa pewnie była. Trudno określić. O, oj, bomby dymne, dziękuję, w prezencie, fajne. 26 na 46. Jeszcze 20 takich skarbów jest gdzieś ukrytych na mapie. To jest takie, że one się odkrywają, jak ja sobie zniszczę port.
Dobra. Na kawkę. A to co to? Kurde, taka fajna fregata do zniszczenia. W sumie jak mi będzie przeszkadzać po drodze wpłynięcia tu, to ją zniszczę. Powiem tak. Jak się nawinie, to ją z miłą chęcią zniszczę, a tak to... A coś mi się tu jednak nawinie. Mój bryg. Dobra, ty płyniesz na mnie. No, szczerze nawet nie chce mi się tego...
Ready to fire, Captain! Cannon ready! Fire! All down and crew up!
Hold fire, boat!
Awaiting orders, sir!
Get to your sheets and hold!
Fire! Fire! Fire!
You're too close now!
Fire! Sir, good shot and We can deal at their left, but we'll all.
Nie chce mi się.
Close shot there!
70 rumów dostałem połowę. Nie zależy mi już tak na hajcie. Jak to by to miało drzewo, to ja bym na milion procent to wszedł. W ogóle nie... Kurde, nie zdążyła się odregenerować kawka przez to teraz kobieta. No ech.
Loose all!
Bardzo mi się to nie podoba.
Ease off the wind!
Bo ja to się zaparkuję.
Ahoy along! Bring it all in!
Od razu pierwsza skrzynia, tu jest punkt widokowy. Psy. Mogę coś pogłaskać po coś? I znowu się skrzynie popsuły, nie wiem. Wcześniej jak podszedłem tyłem, to zadziałały. Pobiegnę do tego typa.
Oi, Kenway. Need to disappear?
Może z tej? Serio, ze złej strony po prostu podeszłem. Dobra, po drodze od razu zbiorę to.
Stop a moment. I can help you fade away.
Jeden z dwóch fragmentów już zebrany, jedna skrzynia z czterech. A tu jest to kolejna. Ja tak się zawróciłem, bo właśnie ją usłyszałem. W sumie trochę teraz zastanawiam się, czemu ja nie zrobiłem abordażu na ten statek, bo czasowo oszczędność czasu. Bo no, nie ukrywajmy, to jest trochę wydłużam ten odcinek. Jakby bardziej zamiast zrobić coś pożytecznego, typu właśnie wyspę sobie oczyścić kolejną na mapie, zbieram statki abordaż, zbieram przy tym pieniądze, to nie jest mi aż tak potrzebne. Nie ukrywając. No, bez tego też sobie dam radę, typowo, nie muszę tego ulepszyć rzeczy wszystkiego, ale w sumie ja chcę, więc powinienem jednak ten statek zniszczyć, a nie tak zostaje, tam w ogóle coś płynie większego.
To też fregata. Dobra, punkt odkryty. To teraz tu widzę, że został manuskrypt. Dobra. W takim razie ja bym w tym momencie pobiegł se tu, pyk. Tu jest, widzę, że tawerna, to zaraz do tawerny bym pobiegł, ale najpierw pobiegłbym po sekret. Tu są dwa, więc jeden ja sobie zbiorę, punkt synchronizacji ogarnięty. Była taka fajna mała wysepka. Dawno nie było takich małych.
Hey, friend. Want to go low profile?
Tylko że oni, nie wiem, takich trupów nie zbierają, nawet ich nie wiem, w jakiś jeden punkt zgarnąć. A tu siedzi trup, który już zdążył zgnić. 565, 539, 565, 565, 539. Czy to tu? Tak, tu. Na gibarze. No bo ja te skarby kiedyś będę musiał wsiąść i po prostu zrobić cały odcinek z tego, ale na razie sobie będę zbierał. Dobra, teraz chodźmy sobie do tawerny. Ta widzę dwie skrzynie, to... Czekajcie, tu są dwie. Tak, zostały dwie. Fragment, dobra, wszystko się zgadza. Tak, to też wiem, gdzie jest. Teraz idę po fragment Animusa i to jest tawerna na tym samym terenie. Wyspa jest w miarę duża, jest trochę roślinności, więc liczę, że te zlecenia zabójstwa będą na wyspie, że nie będę musiał daleko biegać. Nawet fajne wejście na tawernę. <clears throat> Miałem przebrać Edwarda i zapomniałem w poprzednim nawet odcinku.
Hey!
Dzięki, że poczekałeś. Dobra, i po robocie. Żadną z 8 tawern. Odblokowano. Jep. Jep. Ciebie też? Już nie wstaniecie. Dobra, dawaj mi jakieś informacje.
There's a rumor doing the rounds.
Ciekawe, co to będzie. Pewnie jakiś konwój kolejny.
No, umrzyk. Okej, na tym terenie, dobra. Mówię, zostawiam je, bo tu jest jeszcze taki duży teren i to taki naprawdę trudny poziomowo. I co, chcecie mi powiedzieć, że to nie będzie już może maksymalnie jedna tawerna gdzieś pomiędzy tymi wszystkimi terenami? Trochę dziwnie. No dobra. Jakby ja nie oceniam, co nie? Jest ta jedna seria, po której idę i skrzynie są obok, a potem te. No trochę się tych psów obawiam, bo boję się, że zaraz mnie wywęszą czy coś. Kurde, trochę mam taką obawę, bo pamiętam, że chyba w trójce były. Były w trójce, tutaj nie widzę tych psów tak typowo. Manuskrypt. No to są dwie skrzynie. Trzy naboje. Bomba dymna. Nowa wiora. Co? I idziemy. I wyspa już prawie skończona, zostały dwa zlecenia, które jakby się udało ogarnąć, to będzie naprawdę bardzo przyjemnie. Taki bardzo produktywny odcinek od dawna. Zlecenie zabójstwa wyprawa, brutalna banda korsarzy z zakonu templariuszy schroniła się na zapomnianej wyspie, Boże, w okolicy, dobra. Gdzie? Aha. Nie jest to aż tak blisko, ale byłem tu. I to mi się podoba. Że mam, szczerze podoba mi się takie punkty, gdzie mam blisko szybko podejść do takich, do ataku. Dobra, no to co? Co? Dziwnie mi kamera obróciło. Dobra, dawaj mnie strzały berserka. Czy nawet fajna flaga tu powiewa teraz. Piracka, bo wcześniej to chyba nie było. Czekajcie, mogę się szybką podróżą teleportować idealnie na granicę terenu. To bardzo mi się podoba. Ta wieża chyba jest w miarę wysoka, czy nie? Nie, to takie niskie drzewo bardziej. Czy nie? Lepiej. XD. <laughs> Jak szybko poszło. Jak szybko! Nawet się dobrze mu nie przyjrzałem. Ale dobra. Dobra, to wracamy po kolejną misję.
Gdzie będzie bliżej? Jakbym się teleportował. Bliżej chyba będzie, jak się teleportuję na punkt widokowy, bo nie będę musiał puszczać koła w statku, co zawsze chwilę zajmuje schodzić z statku, tylko będę już jeden skok, pyk i biegnę. No do wody skok trochę gorzej. Trzeba pływać, żeby wyjść. Dam radę się wspiąć? Dało jakoś radę. Chyba. Jeszcze tu. No jednak, że policzyłem, bo patrzcie, bo kawka się nie respi. Nie, no tak popatrzyłem, bo kawka się tu respi, to w sumie bym bliżej. A ci znowu chodzą. Pilnują pustej skrzyni. Pan niewolników, odkryliśmy szczególnie brutalną siatkę handlarzy niewolników działających między Afryką a Indiami Zachodnimi. Człowiek czepiący zyski z tego ponoć na pobliskiej wyspie, zabij go. Okej. Mało czasu, zostało 30 sekund, ale zrobię jeszcze to, to skończę dzisiaj i wyspę, i fort, i jeszcze zebrałem po międzyczasie, zrobiłem abordaż, coś. Krowa w ogóle tu łazi. Jaka to wyspa? Też panta. Czemu ja idę cały region do góry? Ja myślałem, że jak będą pobliskie wyspy, to na przykład tu, na Kingston, na rogu granicy. Chociaż w sumie, no dobra, logiczne, bo tu nie ma wysp typowo. To w ogóle jest magazyn stary. No to ruga. Dobra. Tu. Pyk. Tutaj nie ma premii za dyskrecję, a i tak to zrobię w miarę dyskretnie strzałką, jak zazwyczaj, bo to jest naprawdę najlepszy sposób. A no tak. Kur... Ja pierdolę. Zapomniałem o jednym. Że ta wyspa... Już wiem, czemu tutaj kiedyś był pusty teren. Już pamiętam, czemu tu kiedyś był pusty teren. W ogóle był gościu z kluczem do magazynu.
Prepare to bleed.
Już myślałem, że na mnie pobiegnie. Bardzo przyjemnie go zakończyli. No i właśnie tak się zastanawiałem wcześniej kiedyś, czemu tutaj był pusty teren. Już wiem.
Szczerze, to jest na rogu teren, który nie jest zagrożeniem, ale nie przebiegam przez niego z prostego powodu.
Whoresons! Get him! What? We've a bush sneak. They deserve it, the
Wybierz na niego! Dobra, zrobimy to bezpiecznie. Kurde, nie trafiłem, naprawdę. Robię to tak typowo bardzo bezpiecznie. Serio, i ten ostatni jaki został. Pan i władca, zostanie wykonane. Przeszukam go, może miał coś cennego. Strzałki byłyby fajne. No, Madyna też nie, no nie, no ujdzie w tłumie, no. Dobra, dziękuję, no i ogarnięte. Dzisiaj skończyliśmy w bardzo szybkim tempie wyspę całą z zleceniami pobocznymi. Dokończyliśmy fort zlecenia poboczne, zabraliśmy stąd manuskrypt i jedną skrzynkę. Teraz nam zostało na kolejny odcinek, myślę, że z tej wyspy popłyniemy sobie zebrać tą skrzynkę i od razu ogarniemy na jedno kopyto ruiny tego kabach, tak? Zbierzemy tą skrzyneczkę, ogólnie oczyścimy tą część, tutaj są trzy skrzynki i ten kabach. Co nie? I nawet bym popłynął stąd, od Kingston, to bym miał raz, dwa, trzy, pyk, co nie? Potem tutaj stąd, z tej szybkiej podróży tu pyk, pyk. I to by było przynajmniej jeden odcinek, bym to ogarnął i to by zostały dwie pierdółki. Chyba bym tak zrobił już na kolejnym. No dobra, kończymy na razie. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO. Na razie, cześć, powidzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed 4 Black Flag na naszym kanale. Pa, pa!